Dzisiaj będzie dość nietypowy vlog, nie ja jestem jego głównym bohaterem. Nieraz Wam tutaj wspominałam, więc jesteście już świadomi, że szykujemy się powoli do wyprowadzki. Kupiliśmy nasze nowe wspólne mieszkanie, bo do tej pory każda z nas kupowała mieszkanie na siebie. Natomiast przyszedł czas na bardziej poważne decyzje i kupiliśmy mieszkanie wspólnie, takie, w którym chcemy razem zamieszkać. Także takich tematów wnętrzarskich będzie się tutaj pewnie teraz pojawiało trochę więcej. Natomiast ten film jest poniekąd kontynuacją filmu, który kiedyś, kiedyś, zanim jeszcze w ogóle o tym wspólnym mieszkaniu myśleliśmy, pojawił się tutaj na YouTubie. To był film, w którym ja wskazywałam, jak drogo sprzedać lub wynająć mieszkanie. Poniekąd wskazywałam błędy, które potrafią robić sprzedający, wystawiając mieszkanie na sprzedaż i sugerowałam, co w mojej opinii mogłoby spowodować, że to mieszkanie będzie sprzedać łatwiej i że będzie je można sprzedać za wyższą cenę. I teraz tak naprawdę na moim własnym przykładzie i mojego własnego mieszkania kontynuacja tego filmu. To mieszkanie, w którym obecnie mieszkamy, będzie szło na sprzedaż i my je właśnie do tej sprzedaży szykujemy. To, w jaki sposób ono było urządzone, no to jest wypadkowa kilku różnych zdarzeń. Jedno to, że mieszkanie urządzał Paweł jeszcze kiedy mieszkał tutaj sam, tak? I urządzał je dla siebie z założeniem, że będzie sobie tutaj sam jako kawaler mieszkał i cieszył się tym metrażem. Stąd później okazało się, że w przypadku, gdy pojawia się tutaj druga osoba, to potrafiło się robić jedno za ciasno, a drugie po prostu niefunkcjonalnie. Inna sprawa, że jak ja pojawiłam się tutaj później, tak, i zaczęłam to mieszkanie niejako sztukować, czyli tu coś zrobię, tu coś zrobię, nie było tak naprawdę takiej ciągłości i spójności w działaniu na tym mieszkaniu, no co doprowadziło z kolei do tego, że kilka różnych rzeczy, pomieszczeń jest tutaj z innej parafii. I teraz, wystawiając to mieszkanie na sprzedaż, chcemy je po prostu ujednolicić i zneutralizować. Zneutralizować tak, aby przypadło do gustu większej ilości potencjalnych chętnych na to mieszkanie, żeby większa ilość osób była sobie w stanie wyobrazić tutaj siebie i dopasować to mieszkanie pod siebie. I teraz do czego zmierzam? Zaczynamy od sypialni. Zobaczcie, jesteśmy w sypialni, która ma jedną ścianę w kolorze czarnym. Ma czarną tapetę w kwiaty. To nie jest łatwy element w mieszkaniu i on się nie będzie podobał.
Oczywiście znajdą się amatorzy, którzy uznają, że ta ściana jest ładna. Pawłowi ona też się podobała, kiedy się tutaj wprowadzał. Mi akurat się nie podobała, więc na nas dwojgu już mamy 50 na 50. Natomiast jest to bardzo trudny element. I ja wspominałam o tym, że mieszkanie właśnie powinno być po prostu neutralne. Najlepiej jakby miało białe ściany albo ściany w kolorze kremowym. One sprawiają wrażenie jedno, że mieszkanie jest większe, drugie, że mieszkanie jest bardziej czyste, trzecie, jest się w nim po prostu łatwiej potencjalnym kupującym wyobrazić siebie samego, bo nie mają już tak narzuconego, jak w przypadku tej ściany wystroju. A kolejna sprawa, jeżeli myślą o zmianach pod siebie, to łatwiej jest zmienić białe, neutralne ściany niż ścianę z taką czarną tapetą. Także w ramach tego naszego szykowania mieszkania na sprzedaż, i to zobaczycie w drugiej części tego vloga, kiedy już będziemy po tym mini remoncie, bo tutaj się szykuje mini remont, będziecie mieli okazję porównać, jak wyglądało właśnie to mieszkanie wcześniej, chociażby właśnie ta czarna ściana, a jak ten sam pokój będzie wyglądał, kiedy tej ściany już tutaj nie będzie. Będzie ona wyglądała zupełnie inaczej. Także w ramach tego naszego remontu planujemy między innymi zneutralizować tą ścianę. Druga sprawa. Spójrzcie, z takimi rzeczami najczęściej żyjemy. Przechodzimy nad tym po prostu do porządku dziennego. I my z tymi dziurami na suficie żyliśmy. Po prostu kiedyś tutaj było inne oświetlenie, zmieniliśmy lampę, tak, została przepięta inna lampa, natomiast zostały dziury w suficie po poprzedniej. I tego już nikt nie zaszpachlował, no bo zrobimy, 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 no i tak to właśnie później jest, że z tym żyjemy. I to też jest element, który właśnie przed sprzedażą mieszkania chcemy zrobić. Ja wiem, ktoś powie, że a po co coś takiego w ogóle robić, jak ktoś się będzie tutaj wprowadzał i będzie to mieszkanie zmieniał pod siebie, to on sobie i tak wszystko od nowa zrobi. No właśnie nie do końca, bo jeżeli ktoś tutaj wejdzie i zobaczy tą czarną ścianę, te dziury na suficie i nie tylko, bo za chwilę pokażę Wam jeszcze inne mankamenty, które w trakcie mieszkania tutaj się pojawiły, to niekoniecznie to mieszkanie wzbudzi w ogóle jego zainteresowanie. Po prostu bardzo wiele osób nie ma wyobraźni przestrzennej i nie potrafi w wyobraźni tych wnętrz modyfikować. Dlatego lepiej jest mimo wszystko takie drobne mankamenty zatuszować. Co jeszcze? Kolor ścian w tym pomieszczeniu. Część z Was powie, no spoko, tak? Szary, szaro-niebieski, bo różne określenia na niego słyszałam. Natomiast dla części atrakcyjny on nie będzie. No i właśnie, kolejny raz to, o czym mówiłam wcześniej. Gdyby te ściany były białe, to byłyby one totalnie neutralne. Po prostu, jeżeli ktoś nie lubi bieli, to pomyślałby sobie, dobrze, przemaluję, ale wszedłby do tego pomieszczenia, byłoby one czyste, duże i nie wywołałoby ani pozytywnych pewnie, ani negatywnych uczuć. Natomiast ta szarość niekoniecznie się spodoba i niekoniecznie właśnie zrobi dobre wrażenie, więc to, co również planujemy, to po prostu przemalowanie tych ścian właśnie na czystą biel. Bo w tej chwili ta sypialnia jest nazbyt wyrazista, Nazbyt taka agresywna, czarny jest bardzo trudnym kolorem i tutaj niestety modyfikacja jest bardzo potrzebna. Przedpokój. Niestety nigdy go nie zagospodarowaliśmy w taki sposób, w jaki zagospodarowany mógłby być. W przedpokoju mamy po prostu szafę w zabudowie, a na ścianie, bo widzicie tam znowu dziury w ścianie, był wcześniej powieszony wieszak. Był on o tyle z kolei słabym rozwiązaniem, że powieszenie wieszaka na takiej dużej ścianie spowodowało, że mieliśmy tutaj wiecznie wystawkę z kurtek, które są żadną ozdobą. Na szerokości całej ściany wisiały sobie po prostu kurtki, tak jakbyście weszli do sklepu. Nie wygląda to fajnie. Nie wygląda to fajnie i z tego wieszaka między innymi zrezygnowaliśmy już pod sprzedaż mieszkania, kupując właśnie po prostu taki stojący wieszak, żeby na nim te kurtki były rozwieszone, bo inaczej nie byliśmy tego w stanie zagospodarować. Natomiast oczywiście te dziury w ścianie będzie trzeba przykryć, zanim ktokolwiek się tutaj pojawi, żeby to mieszkanie oglądać. Natomiast założyliśmy, że kurtki wywieszone w ten sposób na wieszaku i tak wyglądają bardziej neutralnie niż w momencie, kiedy cała ta ściana od lewej do prawej była po prostu zawieszona kurtkami i płaszczami. To, co jest jeszcze mankamentem tego przedpokoju, gdzie jeszcze nie podjęliśmy decyzji, czy będziemy coś z tym robili, zastanowimy się, to jest oświetlenie. Taka prawda, że to oświetlenie nie pasuje do niczego. I tutaj niestety ja sama jestem sobie winna, bo to było jeszcze w momencie, kiedy ja sobie kupowałam, a bo to jest fajne. Bez zastanawiania się, czy mi to w ogóle będzie do wnętrza pasowało. I okej, ta lampka może jest fajna, może ona tam jest lekko loftowa, tak surowa, ale ona nie pasuje do tego przedpokoju. Ona nie pasuje do tych czekoladowych drzwi, ona nie pasuje do takiej prostej, zwykłej, brązowej szafy w zabudowie. No ale mi się kiedyś spodobała lampka. Sam duży pokój jest już w tym momencie w kolorze bieli i ta biel pozostanie, zostanie jedynie odświeżona, tak żeby te ściany były po prostu czyste. Natomiast kolejny mankament, podobnie jak w przedpokoju, to jest znowu oświetlenie. I to jest faktycznie słaby punkt, jeśli chodzi o urządzenie tego wnętrza. Tutaj z kolei, w tym dużym pokoju, ta lampa jest po prostu za mała. Ja nie wiem, czy to dokładnie widać na filmie, <laughs> natomiast kiedy w tym wnętrzu się znajdujemy, to jest spory metraż, a lampa jest malutka. Tutaj powinno być zupełnie innego typu oświetlenie. Jeszcze na etapie projektowania mieszkania można było to uwzględnić, tak, żeby to oświetlenie pociągnąć halogenami po całej szerokości i długości sufitu, albo ewentualnie zamontować lampę z jakimś takim szerokim, płaskim kloszem. Natomiast no, kiedyś o tym nie pomyśleliśmy. Ja oczywiście wprowadzając się kupiłam kolejną lampkę, która mi się podobała, nie biorąc właśnie zupełnie pod uwagę jej gabarytów. Do decyzji pozostaje, czy będziemy zmieniali tutaj oświetlenie, natomiast na pewno będziemy odświeżali tą biel.
Część kuchenna to jedna pojedyncza ściana w kolorze szarym. Ściana w tym momencie już przybrudzona, w kuchni niestety zachlapana. Wcześniej był trochę inny układ tej kuchni, on w międzyczasie był modyfikowany. Natomiast ściana jest w kolorze szarości i w myśl tej idei robienia jasnego, dużego mieszkania sprawiającego po prostu wrażenie czystości i pozwalającego odnaleźć się tutaj każdemu, ta ściana również zostanie przemalowana na biało. Ten zegar, który już od lat nie chodzi, będzie stąd zdemontowany. No i w ramach takich pojedynczych ścian w kolorze mamy jeszcze ścianę w tej części mieszkania, która jest również w kolorze szarym, która jedno, że idzie do odmalowania, to drugie niestety posiada pozostałości tego, co tutaj wcześniej było. Widzicie mnóstwo takich białych kropeczek? To są kolejne dziury w ścianie. Po prostu na tej ścianie, być może część z Was jeszcze to pamięta z moich początków tutaj na YouTubie, były ramki ze zdjęciami. Sam pomysł był super i akurat to mi się bardzo podobało. Ja po prostu na całej tej ścianie miałam mnóstwo, mnóstwo ramek ze zdjęciami z podróży. Jedna ramka to jedna podróż. A że trochę tych podróży było, no to mieliśmy tutaj na ścianie naprawdę mega, mega pamiątkę. Natomiast, no cóż, mało kogo będą interesowały nasze zdjęcia z podróży. Te zdjęcia zostały również zlikwidowane. Ściana będzie oczywiście poszpachlowana i przemalowana również na biało. I tak jak wspomniałam, w kolejnej części vloga będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda to mieszkanie po tym takim naszym niewielkim remoncie, jak wygląda ono przygotowane do sprzedaży, na czym będą właśnie robione zdjęcia sprzedażowe i co będą oglądali potencjalni zainteresowani. Tego typu materiał pojawi się również na blogu, więc jeżeli ktoś woli sobie porównać po prostu po zdjęciach, to mogę od razu z miejsca również zaprosić na blog. Także widzimy się w kolejnej części tego filmu. No i uwaga, uwaga, jesteśmy po tych małych, wielkich zmianach w mieszkaniu. Ściany zostały odmalowane, tak jak Wam wspomniałam, na biały kolor, traktując go jako kolor najbardziej neutralny, także albo się komuś spodoba, albo nie spodoba, ale wtedy będzie w stanie sobie przynajmniej wyobrazić siebie w tym wnętrzu i jak sobie ewentualnie ten kolor ścian sam zmieni. Bo z bieli oczywiście na każdy kolejny kolor jest łatwiej niż schodzić z ciemnego, a już na pewno jeśli chodzi o tapetę, która była w pokoju obok i tam myślę te zmiany będą bardziej spektakularne. Tutaj to, co się zadziało, to zobaczcie, nie ma lustra, które było na tej ścianie przy szafie. Pojawiły się po prostu trzy obrazy w jednym ciągu. Gdańsk, Sopot, Gdynia, czyli całe tutaj nasze trójmiasto. Natomiast lustro przeszło na sąsiednią stronę.
Od teraz lustro znajduje się na ścianie przeciwległej, zapełnia ją, nie ma takiej golizny, jak tu była wcześniej, nie mówiąc o tych wszystkich dziurkach, które były po gwoździach, gdzie miałam poprzybijane obrazki, natomiast no, z kolei te duże obrazy z mapami Trójmiasta tworzą konsekwentnie właśnie taki tryptyk Gdańsk, Gdynia, Sopot, a lustro pojawiło się z tej strony. Jeśli chodzi o przedpokój, no to ta zmiana jest czysto kosmetyczna, tak, chodziło też o zakrycie tych dziur, które były po prostu powbijanych tu wcześniej gwoździach. Ściana jest teraz gładka i biała. Największa zmiana jednak zadziała się w tym pokoju i myślę, że on doskonale pokazuje różnicę. Tutaj, tak jak widzieliście przed chwilą, były szare ściany i czarna tapeta na tej ścianie za łóżkiem. Teraz natomiast jest czysto, biało i sterylnie. I tak jak wspominałam, o ile ta sterylność nie każdemu się musi podobać, no bo biel może się wydawać zbyt zimna dla wielu osób, natomiast będą w stanie, co do zasady, wyobrazić sobie siebie w takim wnętrzu po drobnych zmianach i przystosowaniu tego mieszkania dla siebie. Oczywiście nie mówię, że czarna tapeta i szare ściany są z gruntu złe i pewnie też by znalazły swoich zwolenników. Natomiast chodzi o to, aby trafić mimo wszystko w szerszą grupę osób. No i jak tam? Która wersja według Was bardziej przyjazna dla oka? Ja oczywiście optuję za tą białą. Mieszkanie będzie miało za chwilę zrobione zdjęcia i zostanie wystawione na sprzedaż. A jak się potoczy ta transakcja sprzedaży, to pewnie tutaj w kolejnych vlogach będę Wam jeszcze opowiadała.